Siemanko, jestem Sylveonik, witam w dzisiejszym odcinku. Miał być to odcinek z urywków z live'ów, jeżeli chodzi o Community Day, ale niestety pisze mi, że przetwarzanie filmu, a daily trzeba dalej wrzucać. A więc powiem tak, e, wiele osób z was się pewnie pyta, Kubuś, ile shiny zdobyłeś? A więc ja wam pokazuję, dwanaście shiny i tak, może trzynaście, kurde nie. E, był z tego live oczywiście, z Community Day'a. Bardzo chciałbym podziękować osobom, które wpłacały donate, bo cel na karty się spełnił, dlatego karty Pokemon będą. A więc się bardzo cieszę, bo nigdy nie otwierałem kart Pokemon, teraz zacznę. Chcę wam powiedzieć, że dzięki temu to mi zrobiło w sumie Community Day'a, bo to mi pomogło. Raz mi shiny uciekł przez Go Plusa, ale to mi bardzo dużo pomogło. Jeżeli chodzi o kręcenie na przykład Pokestopem, bo dlatego nie skończyły mi się dalej Pokebole. Community Day jeszcze dalej trwa do siedemnastej, nie wiem, czy wrzucę to przed siedemnastą. Zrobiłem też zdjęcia, fotobomby były. Zrobiłem ewolucję tutaj Machampa, Shiny, więc Shiny tutaj napiszmy. I tutaj jest Shiny Machamp, wygląda tak zielono. Ma atak Payback. Czy Payback jest jakiś spoko? Nie, ale może zmienić na P V P. sto dziewięć X L Candy nazbierałem, bo się dużo tradowałem. I właśnie muszę wam coś pokazać, ponieważ jednego Machampa sobie wymaksowaliśmy, a więc tutaj wpiszemy trzy gwiazdka. Mamy Lucky Machampa wymaksowanego na czterdziesty. Lecę teraz na pięćdziesiąty, ale kiedy to się uda, to nie wiem. piętnaście, czternaście, trzynaście. Niektórzy z was by nie maksowali, ja wymaksowałem, bo w sumie czemu nie? To mój najlepszy zresztą jest Lucky. I teraz trzeba na niego X L Candy zbierać. Bardziej go już nie maksuję, myślę. Chociaż ile? trzy dwieście by mógł mieć, ale nie, nie maksuję go na razie. Czekam na X L Candy. I tak, e, jeszcze będę się dalej tradował, bo chcę X L Candy. Teraz można się tradować do czterdziestu kilometrów, a więc możecie się tradować. Zapraszam, zakładka trade na Discordzie. E, teraz e, powinien działać regulamin, bo wcześniej leniwie coś zepsuło, nie no, samo się zepsuło. I e, link jest nowy, ponieważ e, tamten link nie działał, nie wiem dlaczego. I się pozbyłem dzisiaj z dużej ilości pokeboli, dużej ilości pineapple'ów, bo pineapple'ów miałem z ponad dwieście, a mam teraz trzydzieści, a więc wow. dwa tysiące zwykłych candy, co by mi dało dwadzieścia X L, ale nie zamieniam tego na razie, bo zwykłe candy też mi się przydadzą oczywiście. Shiny, nie jesteś. I co? Dziękuję za dzisiejszy live. Dzisiaj był live od jedenastej do piętnastej i bardzo dziękuję jeszcze raz Bado oraz Silver Soul, z-, że mi wpłaciliście. Reszcie też dziękuję, ponieważ dzięki temu zrobiłem live'a w sumie do piętnastej. Zrobiłbym tutaj urywki, jeżeli chodzi z live'a, ale no jest przesyłanie filmu i nie mogę pokazać najciekawszych urywków z live'a. Może jutro będzie odcinek z urywków z Community Day'a. A póki co taki luźny, chciałem wam o tym porozmawiać. W ogóle mam zielone ledy, bo liczę na shiny, a shiny Machop jest zielony, to wiecie.
<laughs> Fajny to był Community Day. Ja nie narzekam, trzeba się szykować na Roselia, i, ale to chyba siódmy luty, o ile dobrze pamiętam z live'a. Podobno ma Shiny Armored Mewtwo być na rajdach. Ja nie wiem, tak mi powiedzieliście na, na live'ie, a więc teraz mówię. Ale to tylko pogłoski, a więc no. Nie wiem, czy to dla beki mi powiedzieliście, czy nie. Ale wam mówię, bo czemu nie? I co? Ja zapraszam, link na Discordzie. Dużo V I P-ów rozdawaliśmy w ogóle na live'ie, na Discordzie, a więc zapraszam na live'y, bo jeszcze będą rozdawane na pewno. Jutro live siedemnasta trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści. Dzisiaj zrobiłem po prostu live'a na Community Day. I co? Dzięki za oglądanie, łapka w górę, sub, dzwonek. Widzimy się jutro. Cześć! Cześć! Nowa edycja na moim serwerze Discord trwa. Na serwerze Discord mamy już ponad tysiąc osób. Każdy, kto miał bana na poprzedniej edycji, już go nie ma. Mamy nowe boty od Pokemonów, gdzie nareszcie można spotkać shiny Pokemona. V I P-y są o połowę taniej. Osoby, które mają V I P-a, mają dostęp do bota, dzięki któremu można robić rajdy. Osoby bez V I P-a też mogą łapać Pokemony, ale na jednym bocie zamiast dwóch. I trzeba uważać na weryfikację, bo można dostać bana na dwadzieścia cztery godziny korzystania z bota Discord. Więcej dowiesz się na Discordzie, link w opisie. Zapraszam!